Siemanderko, moi kochani, witam Was serdecznie z papieskiego balkonu Ziołowego Kościoła Dobrych Ludzi. Ja jestem Anton Komar oczywiście i jestem łącznikiem, czyli kapłanem Ziołowego Kościoła, ale kapłanem budowniczym. Kościół planujemy otworzyć za 4 lata mniej więcej, wtedy kiedy się skończy Anton Komar Show, który został zaplanowany na 7 lat, a teraz na przełomie roku minie właśnie miną 3 lata, więc do końca tego projektu są 4, a potem zajmiemy się kościołem. Natomiast kościół oczywiście występuje w tle, dlatego że żebyście się do tego przyzwyczajali, żebyście sobie dali szansę na prawdziwą debatę, taką społeczno-polityczno, urbanistyczno, organizacyjno-polityczną, wszystko tam razem wzięte do kupy, bo to są poważne rzeczy. Natomiast gdybym podchodził do tego poważnie, nikt by mnie na poważnie nie wziął, powiedzieliby, że jestem oszołom, już wielu zniszczyli, ale jak można oszołomem nazwać szalonego komara? Da-dam! No właśnie, to jest po to, żeby zbić obiekcję. Jak ktoś nie wie, to Komar jest dosyć dobrym sprzedawcą. Żona mi zawsze mówiła, że potrafi sprzedać piasek na pustyni i śnieg Eskimosom, więc myślę, że coś w tym jest. Całkiem dobry chyba w tym jestem. Jak widzicie, zyskałem waszą atencję, więc pozdrawiam nowych obserwatorów, bo sporo ich przybyło. Cześć. Co ciekawostka, ta afera z panią Magdaleną przyciągnęła w większości, uwaga, kobiety, bo 80% statystyki pokazują w wieku najwięcej kobiet między 25 a 44, to z wszystkich obserwujących ponad 235 tysięcy. Słuchajcie, od wczoraj naprawdę to jest niezły wynik. Widziało ten mój post właśnie 235 tysięcy, a z tego 80% to kobiety i właśnie w tym przedziale wiekowym, o którym powiedziałem. Więc ciekawe statystyki. Mnie to, że tak powiem, mocno, że tak powiem, umacnia w tym, co zdaję sobie sprawę, jak to wszystko wygląda. No ale nie będę teraz Wam wniosków o tym mówił. Co chciałem Wam dzisiaj tym nagraniem pokazać i powiedzieć? Chciałem przede wszystkim nowym osobom powiedzieć, że to jest coś więcej niż tylko to. Próbujecie tam coś tam pisać w komentarzach, nie wiem, nie wszystko czytam. Nie to, że Was nie szanuję, ja do tego będę wracał, ale wszystko ma swój czas w swoim życiu. Poza tym Anton Komar to jest idea. Anton Komar to jest wstrząśnięcie światem, to jest największe show na świecie. Tak sobie to wymyśliłem i tak to właśnie będę realizował. A jak ktoś wie, jak się robi Anton Komar Show, to ja bardzo zapraszam, ale do kulturalnej rozmowy, a nie jakieś obrażanie jeszcze siadać na mojego ojca, kurwa. Tego wam nie podaruję. Mój ojciec to świętość. W każdym razie chciałem tylko powiedzieć, że tak mnie rozochociliście, moi drodzy Państwo, że odkopuję coś, co mnie najbardziej męczy od wielu lat. Co prawda takim największym męcznikiem to są oni. Przypomnę, dla tych, kto nie wiedzą. Tutaj mi deweloper postawił dwa budynki na moją strefę intymną <clears throat> i Rozochociliście mnie do tego stopnia, że postanowiłem, skoro te zbiórki tak wam fajnie idą, czyli dajecie ludziom, takim oszustom jak pani Magdalena pieniądze i to 58 tysięcy złotych, 1509 osób, czy 91, 1591 osób wpłaciło 58 620 złotych, więc 10%, wiecie, kami, to jest chyba normalna rzecz, dlatego daliście mi możliwość rozmawiania w końcu o pieniądzach. Bo ja do tej pory, jak widzicie, przez 10 lat nie poruszałem praktycznie kwestii finansowych, gdzieś czasami jakąś okawkę poprosiłem i tak żeście nie zapłacili, także nie postawiliście mi, także o, tyle wam pokażę. I ja wcale na to nie liczę, bo pieniądze przyjdą skąd indziej. To jest tylko sprawdzenie, czy wy zasługujecie w ogóle na wdzięczność, <laughs> ale myślę, że spójrzcie sobie w lustro i sobie odpowiedzcie na to, czy wy jesteście wdzięczni, czy w ogóle wiecie, co znaczy wdzięczność, czy tylko lubicie hejtować, tylko podgrzewać atmosferę, tak? Ja jestem, kurka, osobą, która tylko pokazała prawdę, nic więcej. <clears throat> A na mnie siadacie, że to ja coś zrobiłem, że ja krzywdzę kobietę, zniszczyłem jej życie. Ile oni żyć zniszczyli, ile pieniędzy wyłudzili, to głowa boli, tak? Po prostu dramat. Przeczytajcie sobie artykuł NTO, to zrozumiecie, z kim macie do czynienia. Taka propos, ale w ogóle <laughs> mam to w dupie. Pozew prawie skończony, jutro składam. Miałem od razu, ale mam ważniejsze sprawy, także to jest coś, co i tak tryby Temidy to zmielą, więc czas tutaj nie gra roli. Najważniejsze, że zgłosiłem na pomagamy.pl, ale co ciekawe, nie dostałem od nich, panie prezesie pomagamy.pl, czy pani prezesie. Zgłosiłem, zrzutka dalej działa, widziałem, że można wpłacać, więc to bardzo nieładnie. Powinno być zawieszona, powinniście to sprawdzić, nie dostałem żadnej odpowiedzi, więc brzydko, brzydko. W każdym razie, najważniejsza rzecz tego przekazu. Niemcy, Niemcy. Tak, pani Aniu, ja o pani nie zapomniałem. Widzi pani, że coraz bardziej jestem medialny. Widzi pani, że o to, co zapowiedziałem, to realizuję. Pani odpowie mi nie tylko za te 3000 euro, które pani mi wisi, ale też wszystkich, których pani oszukała. Chodzi o hotel w Monachium, o hotel Olimpia. Właścicielką jest pani Ania. Pani Ania, jej matka tam jest też i jest też jej córka. I te trzy kobiety od lat okradają ludzi, okradają pracowników, wykorzystują, stosują mobbing i wiele innych strasznych rzeczy. I pani Aniu, właśnie to jest ten czas, kiedy odpalam wrotki i idę w sposób prawny po panią, tak, żeby opinia publiczna usłyszała, kim pani jest. Buziaki, pozdrawiam serdecznie i wszystkiego dobrego. Ciao!